Czy ludzkości grozi wyginięcie? Mimo braku rozwiniętej medycyny i techniki, ludzkość była w stanie przetrwać miliony lat. Przetrwaliśmy zlodowacenia, wybuchy superwulkanów oraz uderzenia wielkich meteorytów. Przetrwaliśmy również gwałtowne podniesienie poziomu wód, opisywane w świętych księgach jako potop. Przetrwaliśmy walkę z większymi i silniejszymi od nas drapieżnikami. Powstaliśmy również po tym, jak dżuma pozbawiła życia dużą część populacji Europy. Począwszy od XIX wieku, rozwój nauki, a zwłaszcza medycyny, znacząco wydłużył i polepszył jakość życia człowieka. Życie ludzi nigdy nie było tak bezpieczne i komfortowe jak teraz. Niestety, rozwój przynosi również ze sobą zagrożenia. Obecnie to człowiek jest dla siebie największym zagrożeniem. W rękach ludzi jest broń jądrowa, której masowe użycie może zamienić Ziemię w arktyczną pustynię. Jednak największym zagrożeniem jest broń biologiczna, szczególnie zaprojektowane w wojskowych laboratoriach wirusy, które mogą wymknąć się spod kontroli i zniszczyć lub trwale uszkodzić ludzkość. Takie laboratoria wojskowe znajdują się niedaleko polskiej granicy. Podejmowane są próby stworzenia wirusów, które byłyby szkodliwe jedynie dla ludzi posiadających geny charakterystyczne dla pewnych narodów i pewnych ras. Kolejne zagrożenie dla ludzkości wynika z niewystarczającego rozmnażania się. W wielu krajach rozwiniętych, również niestety w Polsce, ludzie mają tak mało dzieci, że populacja zaczyna dramatycznie zmniejszać się. Obok małej liczby urodzeń jest jeszcze jeden istotny problem. Ludzie najlepiej wykształceni i najbardziej inteligentni najmniej się rozmnażają. Jeżeli taki trend się utrzyma, może to doprowadzić do znacznego zmniejszenia inteligencji ludzkości. Zostało to zobrazowane w futurystycznym filmie z 2006 roku o nazwie Idiokracja. Część ludzi narzeka, że mimo tego, że były przed nimi setki tysięcy pokoleń, nie dostali niczego znaczącego w spadku. Największym naszym spadkiem, który odziedziczyliśmy od przodków, są nasze geny. To właśnie dzięki doborowi naturalnemu posiadamy zestaw genów, który umożliwia nam przystosowanie się do otaczających warunków. Osoby obdarzone wybitnymi cechami, zwłaszcza inteligencją, powinny ten skarb przekazywać następnym pokoleniom.